Także Was witam bardzo serdecznie, ja jestem Patryk. Dzisiaj jesteśmy w nietypowych troszeczkę bardziej okolicznościach, bo nie ma Mazdy, przynajmniej takiej fizycznej. Jesteśmy z Darią i jej Jeepem. A czym się zajmujemy? Będziemy czyścić przednią szybę, bo ona jest paskudnie brudna i specjalnie prosiłem ją też o to, żeby nie czyściła jej. A z bliska Wam pokażę, jak to paskudnie dzisiaj wygląda. I teraz pytanie, czemu przednia szyba ma być czysta? No to chyba nie muszę za dużo tłumaczyć, bo w deszczu chodzi oczywiście o bezpieczeństwo, tak, żeby wszystko dobrze widzieć, by nie rozmazywało się nam nic na szybie. W tym wypadku teraz, jak ostatnio z Darią jechałem w deszczu, to wycieraczki praktycznie nic kompletnie nie dają. I dlatego postanowiłem trochę jej pomóc i Wam pokazać, jak taką właśnie szybę już w agonicznym stanie doprowadzić do stanu, gdzie będzie, że mam nadzieję, będzie w stanie praktycznie już idealnym, że woda będzie sama schodziła. I użyjemy do tego też niewidzialnej wycieraczki tak zwanej. Więc zaczynamy. No i jeszcze oczywiście muszę Wam pokazać, co będzie potrzebne do czegoś takiego. Zaczniemy oczywiście od pierwszego etapu, to będzie roztwór IPY, zwykły alkohol izopropylowy 99%, rozcieńczony trochę z wodą. Tutaj chyba mniej więcej tak pół na pół zrobimy, aby to większy taki syf z tej szyby ściągnąć. Dalej będziemy używać do tego takich śmiesznych ściereczek. One nie są papierowe, one są takie trochę jakby materiałowe. Dalej będą oczywiście potrzebne ściereczki, jakaś mikrofibra i mikrofibra do szyb. Oczywiście bez czego się jeszcze nie może obejść, to bez takiego ostrza. Chociaż tutaj trzeba uważać, żeby sobie szyby ty bardziej nie popsuć. Tu po prostu trzeba być ostrożnym i powinno być wszystko dobrze. A poza ostrzem jeszcze będziemy używać glinki do lakieru zwykłej, a taśma jest po prostu po to, żeby przedzielić sobie szybę na pół i zrobić efekt przed po. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. I oczywiście na sam koniec wykończymy tym płynem RainX. Ja już go dużo używałem i wiem, że fajny robi efekt. Więc z grubsza chyba wszystko już wymieniłem, co jest potrzebne. Z grubsza to jest tak naprawdę bardzo prosta sprawa. W 15 minut prawdopodobnie powinien się z tym wszystkim oblecieć, więc bierzemy się za czyszczenie szyb. I tak jak mówiłem, zaczniemy sobie najpierw od tej IPy, spryskać tą wierzchnią warstwę tego całego brudu. Zobaczymy, co to ściągnie w ogóle.
In my head like a melody. Laying back in this bed, playing back what you said, and it's not really helping me.
Teraz będziemy żyletkować taką szybeczkę, ale tu trzeba bardzo ostrożnie, żeby się psa nie przestraszyć na przykład.
Coming down from this high is a dangerous ride. I'm lost in
<laughs> Bardzo ostrożnie, żeby sobie szyby nie porysować.
Stuck in this state of wonder.
Ale tu jest tego syfu naczepiane. Już inaczej się szyba zachowuje. Wiesz, jak kropelki są?
No.
A nie się tak marze?
Ale to specjalnie dla ciebie tak zostawiłam.
No dobrze, dobrze. I w momencie, kiedy szyba została już wyżyletkowana, można przejść teraz do glinkowania. To jest coś podobnego do żyletki, ale wydziera jeszcze drobniejsze zabrudzenie, już nie takie bardziej jakieś owady, smoły czy coś takiego, ale takie bardziej zabite w szkle. I tutaj bardzo podobnie postępujemy, że na pewno trzeba nawilżyć.
No tylko chciałam.
Dobrze. I podłużnymi ruchami pionowymi jedziemy po prostu po szybie.
Keep my head above water, then you go and pull me under. Crazy thing, I know I'm done for. Stuck in this state of wonder.
I jeżeli glinka, zobaczycie, że już ma w sobie dużo jakichś zanieczyszczeń, składamy, zgniatamy i możemy dalej używać. Jeżeli nie wiem, czy będzie to dobrze widać, ale tutaj na glince ile jeszcze takiego czarnego brudu zbiera. Tutaj jakaś czarna kropeczka jest, to wszystko właśnie glinka pozbiera i przeważnie na tym brudzie właśnie wszystko się rozmywa, ta woda nie chce spływać. No i jest wtedy efekt takiej naprawdę brudnej szyby. No i mogłoby się wydawać, że szyba została umyta już teoretycznie jakąś tam szmatką, papierkiem, ścierką, tak? A glinka jeszcze tyle rzeczy pościągała. A w momencie, kiedy już szyba została wyglinkowana, wezmę jeszcze po prostu papier, przetrę wszystko jeszcze raz, żeby jakieś zanieczyszczenia pozdejmować i będzie można przejść już tak naprawdę do ostatniego takiego etapu, czyli zwyczajnie umyć szybę.
Crazy thing, I know I'm done for. Stuck in this state of wonder. Wonder. Stuck, stuck, stuck in this state of wonder.
No i oczywiście szyba sama w sobie już jest w miarę czysta, bo teraz już nic nowego nie zdjąłem, więc myślę, że możemy już przystąpić do nanoszenia tego Rain-Xa. Moje doświadczenie z tym produktem jest takie już dość długie, już to chyba będzie druga butelka, którą skończyłem, trzecią mam już przygotowaną w bagażniku w swojej Maździe. Jak to aplikować, to jest też bardzo proste. Zwyczajnie trochę na szybę. Też nie trzeba tego bardzo dużo jakoś. Zwykła ściereczka z mikrofibry. Tą ścierką po prostu rozprowadziłem teraz tego Rain-Xa po całej szybie, po tej części, gdzie oddzielone jest. I zwyczajnie poczekam, aby to sekundkę przeschło. Później pojadę tym jeszcze raz, wypoleruję i dopiero wtedy wejdzie ta niebieska szmatka do szkła. Na tym etapie praktycznie ścierka, ta, która już Rain-Xem powinna być traktowana, to już nie powinna żadnego brudu zbierać, bo szyba już powinna być idealnie czysta. I ostatni etap to jest zwyczajnie takie wypolerowanie tej szyby, aby pozbyć się jakichkolwiek smug.
Ale oczywiście jeszcze jedna rzecz, o której nigdy nie zapominajcie, trzeba przetrzeć pióro od wycieraczki, bo co z tego, że umyjecie sobie teraz szybę, a gdy pióro jest zabite piaskiem, kurzem i tak dalej, zrobicie jeden ruch i szyba jest praktycznie z powrotem przybrudzona, albo wycieraczka po prostu nie będzie zbierała dobrze wody. Więc w tym momencie trzeba przetrzeć jeszcze pióro wycieraczki, zwyczajnie po prostu z ściereczką z mikrofibry i to powinno wystarczyć. No i tutaj te dwa paski to chyba nie muszę tłumaczyć, skąd to jest. To jest właśnie zwyczajnie właśnie z tych piór i ten brud zaraz oczywiście by znowu był na twojej szybie, więc warto też pamiętać przetrzeć to pióro wycieraczki. I w tym momencie jeszcze trzeba co? Umyć oczywiście szybę od środka. No zobaczmy, co z tego wyjdzie. Będziesz widziała w końcu, gdzie jedziesz.
No to dobrze. Dupa.
O, no i trochę chyba jest różnica.
Już?
Dobra, idę po tamtej stronie. Zrobić, a tu będzie jak? A tutaj jest to tak. Idealnie też widać, gdzie było odcięcie. No i gitara. No i teraz jak będzie szybko jechało, to ci będzie samo spływało wszystko i praktycznie bez wycieraczek jeździsz.
No właśnie.
No i taka jest różnica, że teraz woda ci się tu trzyma, nie? Takie coś się robi.
No.
Taka plama, a tam są kropelki i przez szybę ładnie wszystko widzisz. No, więc powinnaś być zadowolona.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę. Wszystko się udało. Teraz wystarczy dokończyć drugą stronę szyby. Jak widzicie, warto takie coś zrobić. Ona jest zadowolona, ja jestem zadowolony, wszyscy zadowoleni. Nos zakrywamy. Czyścimy dalej. Ja jeszcze zapomniałem o najważniejszym, ale to Daria stwierdziła, że chce to powiedzieć. Mów.
Jeżeli spodobał Ci się film, zapraszamy do komentowania, lajkowania i subskrypcji.
Ja kończę. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia i cześć.